za takie cięcie, ale kontynuujmy z tym z tym podłączaniem baterii okej, okay, musimy tylko podłączyć baterię tylko baterię uwaga Nie, musimy jeszcze tylko baterie podłączyć. I zaraz, i zaraz będzie. Musimy to tylko podłączyć. O, chyba coś się tu zepsuło. Chyba coś się tu zepsuło. Chyba jeszcze raz musimy spróbować.